Cześć, dzień dobry kochani, w piękny, słoneczny islandzki dzień, aczkolwiek dość chłodny, chociaż teraz idę już, to mi jest cieplej, a poza tym adrenalinę poczułam i to niesamowitą, będąc w Kronanie. I Wam teraz tu opowiem, co się wydarzyło. Mianowicie, po raz kolejny ten sam gość, młody chłopak, bo on niestety, ale nie jest pełnoletni, więc to jest jakiś taki uczeń, siedzi na kasie. I parę miesięcy temu miałam właśnie z nim przygodę taką, że musiałam wezwać kierownika sklepu, ponieważ <laughs> czułam się obrażona.
Nie będę tu więcej kupował.
Kaziu, poczekaj chwilę. Panie kierowniku, panie kierowniku, on się na wszystkie sklepy obraża.
Do czego zmierzam? Dzisiaj taka sytuacja, że słuchajcie, no oni nie mówią cen na kasach. Obowiązkiem sprzedawcy jest powiedzieć kupującemu, ile ma zapłacić.
Pani Wiesiu, może mi pani podać jednego kurczaka?
Zara.
Mimo że mam okulary, nie zawsze to widzę. A często nie chcę zobaczyć, więc czekam, aż on mi poda cenę. A on wbija, żebym płaciła kartą. No a ja zaczynam wyciągać portfel i zaczynam wyciągać pieniądze. W momencie, kiedy on mi kasował moje produkty, rzucał nimi po tej kasie całej. Jak to w islandzkim zwyczaju, przecież nie ma się szacunku do niczego, trzeba rzucić rzeczami klienta. Miałam jajka, miałam mały granat, no kurczę, szkoda, że nie wybuchowy. <laughs> I w każdym razie rzuca mi tym. A ja się zdenerwowałam, może mam problem taki, jaki mam i czasami jak właśnie taka sytuacja jest, ja się zdenerwuję, zaczynam się trząść w środku. No to co wymyśliłam? Dam mu drobniaki. Niech się zgubi w liczeniu. Się okazało, że mam odliczone. Jak mu pierdzielnęłam tym na tą kasę, biedny zaczyna liczyć. Potem patrzę, nie dał mi rachunku. No przecież trzeba będzie chyba zadzwonić znowu do Kronanu i znowu być klientem, który się skarży.
Co jest?
Szybko, szybko, szybko!
Dobra.
Chwileczkę, przepraszam. Panie Sławku, panie Sławku. Raz, tak, panie Sławku. Raz, tak. I na gablotę. Na naszą gablotę.
Na obsługę. No i oczywiście mówię do niego, że dawaj mi rachunek. Rzucił mi rachunkiem. A ja mówię, chyba szef cię niedługo pozdrowi. I wychodzę, sprawdzam rachunek. A na rachunku Kolla. Kolla to jest imię żeńskie od Kolbrun. A tu siedzi chłopak, czyli nawet nie wbijają się, Do systemu, kto siedzi na kasie. Więc w razie manka, bo już o superacie to nie wspomnę, chociaż wiecie, na swoją korzyść to pewnie by się i pomylili, gdyby umieli się pomylić. Ale oni w ogóle nie potrafią liczyć, bo do wydania reszty kalkulator jest potrzebny. No bo to jest właśnie to, że nie ma tu szkoły handlowej takiej, żeby ich przeszkolić. Ja się uczyłam 3 lata w szkole handlowej i nawet był w pewnym momencie dział, jedna lekcja poświęcona wydawaniu reszty. Śmiesznie to brzmi, ale wam powiem, to jest potrzebne liczenie w głowie, myślenie, w jaki sposób liczyć i tak dalej. Oczywiście nic z tego nie pamiętam. Sama się często gubię, kiedy mam wydać resztę, ale przy odrobinie spokoju, bez denerwowania się, da się to bardzo porządnie zrobić. I to nie na korzyść ani moją, ani klienta. Jak to jest, że oni potrzebują kalkulator, żeby wydać, zwłaszcza jak się doda im końcówkę do zaokrąglenia, no po prostu dzieciaki się gubią, dzieciaki, dorośli, no to od lat jest. Powiem tyle. Dziś jestem znowu zniesmaczona tą obsługą, bo mnie taki brak szacunku do rzeczy klienta bardzo mocno denerwuje. To, że oni nie mówią dzień dobry, to, że oni nie mówią ceny. A najlepsze jest to, że ja już dzwoniłam wielokrotnie do Netto, do Kronanu, do Bonusa. To szefostwo jak najbardziej się z tym zgadza, że mam rację. I ja się czasem zastanawiam, czy oni zgadzają się tylko dlatego, w myśl zasady klient ma zawsze rację i mi przytakują, czy po prostu nie potrafią tego stada baranów nauczyć, bo dla mnie to już jest po prostu plaga narodowa. Brak kultury, brak poszanowania do czegokolwiek. No przepraszam, ale ja jestem wychowana za czasów komuny, w czasach różnej biedy, kolejek po papier toaletowy i szanuję rzeczy, szanuję klienta tym bardziej. No, miłego dnia, pozdrawiam serdecznie, cześć.